Przygotowania trochę utrudnia aura, bo w dniu dzisiejszym mieliśmy problem z treningiem, wszystkie boiska zalane i trzeba się było posiłkować trochę sztuczną nawierzchnią, jakimiś tam sprawami zastępczymi. Natomiast jeśli chodzi o sprawy kadrowe, poza Jaroszyńskim, który ma lekko naciągnięty mięsień dwugłowy, pozostali trenują, są do dyspozycji.
A co z Czowilo, bo on ostatnio prosił o zmianę?
Czowilo normalnie trenuje. Znaczy, no, poprosił o zmianę, jest to uraz, który mu tam dolega od dłuższego czasu, ale normalnie trenuje, jest gotowy do gry w piątek w Bielsku.
Panie trenerze, Podbeskidzie jeszcze niedawno było blisko gry w grupie mistrzowskiej. No teraz wyniki ułożyły się tak, że dla nich ten piątkowy mecz będzie piekielnie trudny. Spodziewać się trudnej przeprawy.
No w tej grupie nie ma łatwych spotkań. Każdy mecz to jest naprawdę ciężka przeprawa i każdy mecz to jest jakby tak, może to górnolotne stwierdzenie, ale meczem o życie. Spodziewamy się trudnej przeprawy, bo Podbeskidzie u siebie jest groźnym zespołem. Myślę, że tamten teren jest ciężki i przekonały się o tym trochę lepsze zespoły od Cracovii. No ale my na razie mamy swoją jakąś tam passę tych meczów bez porażki. Chcemy wygrywać w każdym kolejnym spotkaniu i po raz kolejny jesteśmy w takiej sytuacji, że jedziemy po prostu odrobić do Bielska te punkty, które uciekły nam z Koroną.
No, ta rywalizacja w tej grupie jest taka naprawdę, że wszystkie drużyny, nikt nie odpuszcza. Się wydawało, że Bełchatów jest skreślony i stanął na nogi. Czy pan spodziewał się, że to będzie aż tak zacięte do ostatniej kolejki praktycznie? Chociaż może się to wcześniej przynajmniej
Znaczy myśmy mówili, że mecze będą o stawkę do ostatniej kolejki i na to wygląda i Bełchatów wrócił do gry, komplikując sytuację pozostałych drużyn w tej grupie, no ale my patrzymy tylko na siebie. Jadąc do Bielska mamy plan pograć tam o 3 punkty i to by już rozwiązało naszą sytuację, więc skupiamy się tylko i wyłącznie na tym, a nie na oglądaniu się na to, czy ktoś wrócił do gry, czy nie.
Panie trenerze, chciałbym spytać o Podbeskidzie. Czy pana zdaniem ta drużyna się zmieniła po zmianie trenera, czy na razie tego nie widać i gra podobnie jak za trenera Ojrzyńskiego?
Zbyt krótki czas na to, żeby się drużyna zmieniła po przyjściu trenera Kubickiego. No przecież personalnie to jest dalej ten sam zespół. Tam się nic nie zmieniło. Paru zawodników, którzy wiodących, na których ta gra się opiera. Myślę, że w dalszym ciągu zespół bazujący na takiej ostrej, agresywnej grze, bardzo groźni przy stałych fragmentach gry, na to też musimy zwrócić uwagę. Także myślę, że tutaj akurat w grze Podbeskidzia, przynajmniej na razie, bo było zbyt mało czasu, wiele się nie zmieniło.
Denis Rachojs powiedział o nich po meczu w lutym, że to jest taki zespół, który samemu nie chce grać, a innym nie pozwala. I czy pan by się pod tym podpisał, że to jest taki wybijający z rytmu cały czas zespół i trudny przeciwnik, niewygodny, że nikt z nimi nie lubi grać?
No, coś w tym jest, że nikt z nimi nie lubi grać, bo rzeczywiście grają taką piłkę nieprzyjemną, potrafią obrzydzić życie najlepszym drużynom. To też jest umiejętność, to też jest dobór taktyki pod personalny zestaw, który się posiada, więc są bardzo groźni, jeśli chodzi o grę z kontry, potrafią dobrze się ustawić w defensywie, bo są naprawdę dobrzy w defensywie i wyprowadzać kontrataki, plus do tego te stałe fragmenty gry. No, grają tak, na co im pozwala po prostu zestaw personalny, to o czym mówiłem. No. To też jest mądrość i umiejętność.
Panie trenerze, będzie pan zmieniał osiemnastkę w stosunku do przyszłego meczu?
Jutro dopiero zdecydujemy, bo jutro mamy po południu trening po pogrzebie księdza Surmy. Spotkamy się na treningu tutaj na Wielickiej i dopiero po treningu zdecydujemy, jaka osiemnastka jedzie na mecz do Bielska, bo jutro po treningu jedziemy do Bielska.
Generalnie w ostatnich trzech meczach wystawiał pan taki sam skład. Czy teraz myśli pan o jakichś zmianach, czy dalej będzie szlifowana ta?
No, czy ja panu teraz nie powiem, czy wyjdzie ten sam skład, no, który wyszedł w trzech ostatnich meczach. Zawsze się myśli o jakichś tam zmianach, o tym, żeby było lepiej w drużynie, natomiast no, jak my wyjdziemy w piątek w Bielsku, trudno mi powiedzieć. Najpierw zobaczymy, jak będzie wyglądało jutro wszystko zdrowotnie na treningu, a później będziemy się zastanawiać nad doborem taktyki i personaliów na mecz z Bielskiem. Ja zawsze ustawiam zespół od przeciwnika, więc jakiś tam plan już mamy, no ale jeszcze trochę za wcześnie, żeby się z tym po prostu w jakiś sposób, nie wiem, no, wychodzić do mediów.
Panie trenerze, wcześniej, gdy graliście co 3 dni, mówił pan, że regeneracja i sen to jedyne, co można zrobić w tym czasie. Teraz tego czasu było trochę więcej i co w tym czasie robiliście?
Znaczy teraz tak paradoksalnie trochę czasu było więcej, natomiast warunki do treningu były fatalne, bo od 3 dni praktycznie wszystko, co możliwe w okolicy, jest zalane i grząskie, więc też nie mogliśmy akurat zrobić tego, co można było poprawić. No mało czasu jest teraz na to, żeby wymyślać jakieś nowości. Zostało tydzień ligi, 3 mecze w ciągu 7 dni, więc na pewno w dalszym ciągu trzeba popracować nad stałymi fragmentami gry, bo na to zawsze powinien być czas. Plus w jakiś sposób tam szlifujemy, doskonalimy to nasze ustawienie, więc to są takie schematy, które chłopaki muszą, do których muszą się dostosować zawsze.
Jak to boisko tutaj znosi opady deszczu tak bardzo kiepsko?
No wygląda fajnie z okna, ale jak się wejdzie na nie, to jednak woda chlupie pod nogami, więc no my też musimy w jakiś sposób myśleć o tym, żeby je oszczędzać, no bo gdzieś trzeba trenować.
Panie trenerze, mówi pan też, że zmiana trenera w Podbeskidziu no w zasadzie nic nie zmieniła, tak? A w Cracovii zmieniła, bo widać to jak na dłoni, prawda?
No ale ja trochę dłużej pracuję w Krakowie niż trener Kubicki w Podbeskidziu, więc on praktycznie prowadzi chyba 2 czy 3 mecze, więc też mi trudno się wypowiadać, co się zmieniło w Podbeskidziu, bo nie znam, jak wyglądają ich treningi, ich grę, ich wyniki, no to wiadomo, można zobaczyć. Trudno mi powiedzieć też, na co liczyli w tym momencie szefowie Podbeskidzia, bo tam niedużo brakło do tego, żeby być w ósemce, więc ta zmiana była rzeczywiście taka trochę zaskakująca dla opinii publicznej oczywiście, natomiast no przynajmniej na chwilę obecną nie widać znowu czegoś takiego w grze Podbeskidzia, co można było mówić, że już akurat widać rękę trenera. Myślę, że Darek miał na to zbyt mało czasu i na to jest trochę za krótko, a poza tym ten czas, który teraz jest, czyli ten szalony play-off, no też czasami zmusza do wyborów takich, żeby bardziej stawiać na wynik niż na piękno gry. Teraz piękno gry jest mało ważne, teraz liczy się wynik i punkty.
Panie trenerze, jeszcze zapytam tak personalnie o Damiana Dąbrowskiego. On wcześniej trochę wchodził z ławki, trochę grał w pierwszym składzie, różnie to było. Gdy pan przyszedł, znalazł pewne miejsce w jedenastce. Proszę go ocenić tak króciutko.
Znaczy co, dla mnie Damian to jest naprawdę wartościowym, dobrym piłkarzem. Wiadomo, że on ma więcej walorów defensywnych, bo potrafi dobrze grać w defensywie, odebrać piłkę, ale dysponuje fajnym uderzeniem, fajnym podaniem. Myślę, że ta jego współpraca z Czowilo czy z Budzikiem, z Cetnarskim, z Rakelsem, z Jędryszkiem układa się coraz lepiej. Jest to na pewno chłopak, przed którym fajna przyszłość, bo potrafi grać piłkę, jest takim, bym powiedział, według mnie przynajmniej dobrym ogniwem, fajnym ogniwem w tej naszej układance. No, spełnia swoją rolę na razie w sposób zadowalający, więc jego grę oceniam na plus.
Chciałbym spytać, bo mówił Pan o tym, że Bielsko jest dobre w defensywie, ale z drugiej strony chyba w żadnej drużynie bramkarze tak wiele nie zepsuli w tym sezonie. Czy Wy macie zamiar jakoś to wykorzystać, nie wiem, więcej strzałów oddawać, licząc, że oni popełnią błąd, tak jak to było wcześniej?
No i pan, bramkarze mogą popełnić błąd przede wszystkim przy strzałach. Jeśli im się da możliwość wykazania się, zawsze można liczyć na to, że gdzieś błąd popełnią. Ja mówiąc o grze w defensywie Bielska mówiłem bardziej o tym, że potrafią zagrać agresywnie, przyjemnie, pressingiem, wybić przeciwnika z rytmu. Natomiast to, że tam są jakieś problemy w bramce, no to myślę, że to już jest problem Podbeskidzia. My będziemy starali się wykorzystać czy w maksymalny sposób wykorzystać nasze dobre strony, wtedy myślę, że będzie można mówić o tym, że poszukamy dobrego wyniku w Bielsku. Wiadomo, no, mamy w jakiś sposób ich rozpracowanych, przyglądamy się, jak to wygląda, natomiast mecz meczowi nierówny, więc trudno powiedzieć, że akurat w Bielsku jest dwóch rutynowanych, ale bardzo solidnych bramkarzy. Zdarzają się błędy, ale błędy zdarzają się każdemu, więc myślę, że do tego też trzeba podejść i spokojnie, i z takim pewnym tonowaniem, bo się może nagle okazać, że w meczu z nami oni zagrają, któryś z nich zagra życiówkę, więc to nie jest żadna tam jakieś generalizowanie sprawy, bo to się sytuacja zmienia w kalejdoskopie.